Piątek, trzydziestego lipca. Trzeci rzut, który mnie zaskoczył. Zapomniałem o balotach, w ogóle nie schodziłem do piwnicy, a okazuje się, że grzyby same sobie tutaj rosły w warunkach, jakie, jakie, jakie są. Yy, na tym jednym balocie widzę, że, że, że rodzą, że jest dobrze, ale na drugim jest spokojnie. Przejdźmy jeszcze, może coś tu z tyłu na nas czeka. Niestety puchy. A tutaj trzeba już zrywać. Ktoś tam napisał komentarz pod ostatnim filmem, że trzeba zrywać, zanim zaczną wywijać się do góry kapelusze. No i to w takim razie trzeba zrywać dzisiaj, bo już się wywinęły. I znowu za późno. I znowu za późno. Trzeci rzut. Hm, trochę mały, ale idziemy zaraz ważyć. Ważymy. <clears throat> I ciach. I jedziemy z tym tematem. Zbyt dużo tego nie ma, ale czterysta osiemdziesiąt trzy gramy. czterysta osiemdziesiąt trzy gramy. Ti, ti, ti. Wracam po krótkiej przerwie, po krótkiej, po, po dłuższej przerwie. Myślałem, że już nic z tego nie będzie. Dzisiaj jest dziewiętnastego sierpnia, ale widać, że tak. Tutaj grzyb jakiś wyskoczył. Przez ostatnie dwa tygodnie e, te baloty postawiłem na trawniku. Padał deszcz. Myślałem, że trzeba będzie już je wyrzucić, a jednak coś pod folią i to właśnie pod folią, więc musiałem ją pociąć. Zaczęło rosnąć. No, zapowiada się całkiem sympatycznie. No mówię, to zupełnie nieplanowany rzut. Nie wiem, czy już czwarty, piąty. O, i tak właśnie rosły pod folią, jak tutaj ten. Tak to wygląda z drugiej strony. Niewiele, ale na jeden obiad jeszcze będzie. Tak wyglądają grzyby właśnie po rozcięciu folii. Takie tu poprzyklejane. Zobaczymy, co to z tego jeszcze będzie. A tutaj widać, jak pod folią coś wyrasta, więc ją rwę. Już więcej rzutów z tego balotu nie planuję. Zobaczymy. O, tutaj jeszcze coś jest. Zrywam. Będzie co będzie. Dzisiaj dwudziestego pierwszego sierpnia, te grzyby tutaj na tym balocie są już do zebrania. Właśnie córka wróciła z wakacji. Ona jest wege, to będzie jadła. Lecimy zaraz z tym na wagę i na patelnię.
No, poszło ze słomą. Jeszcze ten wyrwiemy. Piękny. Piękny i spory. I ten już też zerwiemy, bo jest jeden malutki. Mhm. Śliczny. Piękna sprawa. No i ten balocik mamy wyczyszczony. Waga wytarowana pod miseczkę. Grzybki poobcinane nóżki. czterysta trzydzieści dwa, czterysta trzydzieści dwa gramy z dzisiejszych zbiorów. Hmm.